W dniu 15 lutego około godziny 8:15 rano dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o prawdopodobnym pożarze budynku w miejscowości Pieszyce na ulicy Ogrodowej 25, po czym niezwłocznie zadysponował na miejsce zdarzenia 4 zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów i przeprowadzeniu rozpoznania kierujący działaniem ratowniczym stwierdził, iż doszło do porannego odparowania z elewacji szronu, który znajdował się po porze nocnej. To wzbudziło zaniepokojenie mieszkańców budynku, którym wydawało się, iż prawdopodobnie z podpiwniczenia budynku wydobywa się dym, który być może jest spowodowany ogniem. Na szczęście nic takiego nie miało miejsca. Działania Straży Pożarnej zostały zakończone, mieszkańcy uspokojeni, a zastępy wróciły do miejsc stacjonowania.